Hej, siemano, jestem Roksek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Cruise Ship Tycoon. I jak sama nazwa wskazuje, będziemy budowali nasz statek wycieczkowy, także oczywiście zrobimy sobie slot, nazwijmy go może... nie wiem, zostawcie tutaj lajka. No i tworzymy oczywiście, okej, dostaliśmy 50 tysięcy, weźmy sobie tutorial na start. Dobra, to jest nasz nowy statek. Nic tutaj nie widzę. Okej, tu mamy jakiś edit mode. Dobra, nie robimy tutoriala. Damy radę bez tutoriala, mam nadzieję. Czekajcie, może wyjdę stąd. Okej, wygląda to tak. Dobra, wygląda to tak. Czy jest coś w środku? Okej, tu mamy miejsce dla kapitana. Chyba kapitana, tak mi się wydaje. Tu są miejsca chyba dla gości. Okej. Czy tam są jakieś w ogóle pokoje lub coś takiego? Wejdźmy sobie może jeszcze niżej. Dobra, sprawdźmy. Czy tu jest pusto? Okej, czyli ja muszę tutaj zbudować to. Mamy 2,5 gwiazdki. No to chciałbym dzisiaj chociaż te 4 gwiazdki zdobyć. Dobra, także klikamy sobie edit mode. I możemy teraz tutaj budować chyba. Także dobra, budowanie. Mamy tutaj pokoje, roomsy, dobra. Dajmy te single kabiny po 1000, dobra. Okej, na R się obraca. I tutaj sobie popostawiajmy, czy mogę jakoś obrócić? Mogę, super. No, postawmy sobie nawet całą linię, żeby w ogóle mieliśmy jakichś gości. Okej, dobra, chyba tyle wystarczy. Możemy jeszcze jeden postawić. Mamy jeszcze 40 tysięcy. To dobra, to nie wiem, spróbujmy może teraz wziąć, w ogóle jaka głośna muzyka, trochę to potem przyciszę. Weźmy teraz znowu build i teraz dajmy może jakieś jedzenie. Mamy tutaj taco stand, burger place, burger place, ja lubię burgery mega. To może postawię sobie burger place. Nawet chyba tak to zmieścimy. Dobra, zróbmy tak może. A nie możemy tutaj budować. Aha, bo tam nie możemy, o kurde. Żeby to tak postawić, no to jest brzydkie. Tak, tak to możemy postawić. Nie, nie możemy tak tego postawić. Nie wiem czemu. A, bo to zajmuje więcej miejsc, dobra, rozumiem. Dobra, to może usuńmy teraz jakby usuńmy, Boże, przepraszam, że się mylę. Musimy dać remove, dobra, to usuwamy. Aha, to całe musimy, dobra. I teraz od nowa stawiamy sobie ten burger place i teraz będziemy mogli postawić. Tak, możemy postawić, dobra. Jakąś podłogę jeszcze bym tutaj zrobił ładną, floor. Dajmy, będzie to marble, marble będzie chyba spoko. A tu jest nawet nie, tu nie ma marble, dobra, to jest jakieś zwykłe.
To dajmy sobie marble oczywiście. Szkoda, że nie mogę tego dać na całość jakoś. Ale dobra, niech będzie tak. Okej, tyle i tu jeszcze coś jest. Tutaj już nie ma do budowy. Tu nie ma, dobra, to możemy teraz postawić jakieś miejsca dla pasażerów, żeby jeszcze mogli tutaj posiedzieć. No, mamy te wooden table i to chyba będzie na razie najmądrzejsze. Na start, dobra, postawmy sobie tutaj, no dajmy 3, tak przed oknem, aż pod oknem bardziej, dobra, nawet 4 chyba. Okej, dalej co możemy jeszcze, parasol table, to możemy sobie postawić gdzieś na dworze. Dajmy tutaj, tu właśnie mamy dwór, musimy zagospodarować trochę. Dobra, to stawiam tutaj table po dwóch stronach. I jeszcze możemy tutaj postawić activities, możemy postawić jakiś basen. Dobra, czy basen zmieści się? To jest zmieści się, ale jakoś tak kijowo to wygląda. Nie, dobra, to tego nie bierzemy. Weź może coś innego tutaj postawmy. Tu nie ma nic, dobra. Dajmy te sunbed, dobra, weźmy tutaj do opalania miejsca. Dajmy, postawmy sobie 3 i tyle. Tak, tyle z tego piętra chyba. Czy możemy potem jakieś inne piętra? Chyba potem dopiero jak kupimy nowy statek. Dobra, co my jeszcze mamy? Ściany mamy. Czy ja chcę coś budować ze ściany? Chyba nie, chyba nie chcę. Ewentualnie jakieś te, no, płotki mógłbym postawiać. Dajmy tutaj. Tutaj, żeby nie wchodzili. O, tutaj, żeby, no właśnie, żeby się nie dało wchodzić. Chociaż nie, no tam chyba się musi dać. Nie, tak to dajmy na razie. Jeszcze postawmy sobie więcej tych płotków. Da tak i... Dobra, tam też możemy przy końcu. Tutaj chyba już niech będzie, ewentualnie możemy coś takiego zrobić, żeby było takie, wiecie, wejście do restauracji. Znaczy do restauracji, no, do burgerowni bardziej, jak się no wiecie, no, nie będę wam tego opisywał. <laughs> Chyba każdy będzie wiedział, o co chodzi. Tu nie stawiamy. Okej, dobra, niech będzie chyba tak. Możemy jeszcze malować nawet, ale nie, ja tu nie będę nic malował. Nawet, chyba że tak ściany bym pomalować. Dajmy na tak czerwono. Ała, ała, jak to mocno. Nie, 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 dobra, nie, nie. Może lepiej nie. Może to zmieńmy lepiej na takie. Takie będzie spoko chyba. Okej, dobra. Czy mam kliknąć jakoś, że gotowe to jest? Deck up? Nie, czekajcie. Edit mode. Dobra, skończyłem, ale ja bym jeszcze chciał górę. Czemu ja tutaj nie mogę? Halo, czemu ja tu nie mogę? Gdyby ktoś tu wbił, to się to jakoś dobra, nie blokujemy na razie, ale... Kurde, czemu ja nie mogę w ogóle tego zablokować? Znaczy zablokować, czyli że budować wyżej. Deck up? O, dobra. A to dołu nie robimy na razie. O, dobra, dobra, już ogarniam.
Okej, niech będzie, już ogarniam to. Spoko. Dobra, to teraz tutaj, nie wiem. Nie wiem, co tutaj zrobić. Też kolejne chyba pokoje będzie najlepiej zrobić. Więc znowu build, a tutaj możemy, nie wiem. Tutaj możemy jakieś inne to zrobić. Dajmy sobie, walnijmy rooms, tutaj rooms znowu i dajmy, że takie dwuosobowe. Dobra, to tak samo chyba stawiamy, no dajmy tutaj. Postawmy sobie 3, tak 3, dobra. Po drugiej stronie jeszcze 2 sobie postawmy. Okej, kozacko. Co jeszcze możemy postawić tutaj? Możemy postawić łazienkę. O, dobra. Łazienka też się chyba przyda. Więc postawię tutaj łazienkę. Nawet niżej mógłbym postawić jedną. A dobra, to nie ma gdzie to. Będą latali do góry najwyżej. Chyba przeżyją. Jedna na razie wystarczy, mam nadzieję. Postawmy sobie jeszcze, nie wiem, co by tutaj postawić. Jakieś może dekoracje, jakieś drzewko. Tak, żeby było. Okej, tutaj na tych rogach niech będzie sobie drzewko. Dalej co ja jeszcze mogę postawić? Coś fajnego po prostu. Tutaj mamy chyba... To jest ławka? Nie, no ławki raczej nie. Jeszcze bym tu coś zrobił takiego, tylko nie wiem, activities? Co my tutaj mamy ciekawego? O, sklep z odzieżą. Patrzcie. O, jak się ładnie wpasuje akurat tutaj. Dobra, to niech będzie takie coś, tylko te ściany bym trochę usunął. Te ściany bym trochę usunął jak można oczywiście. To może dajmy sobie teraz remove. Tak, możemy remove i możemy O, no i super, dobra. Dobra, tak usuwamy, dobra. I teraz jeszcze ewentualnie możemy sobie poruszyć, a nie możemy tego, na przykład tych rzeczy małych. Dobra, to tak niech zostanie. Jeszcze podłogę muszę dostosować, bo tutaj podłoga jest mega brzydka w tym jednym miejscu. Nie pasuje. To marble to było chyba... Tak, to był marble, to dajemy sobie wszędzie. Teraz ten marble, dobra. W ogóle ta gra jest mega podobna do My Restaurant, tylko wiecie, to jest bardziej taki statek. Czyli coś chyba, wiecie, My Restaurant to tutaj każdy lubi, mam nadzieję, chociaż większość. Więc no możecie teraz, nie wiem, zrobić zamiast restauracji, jeżeli wam się tam to znudzi, to możecie sobie zbudować statek. Taki wycieczkowy, więc kozacko, dobra. Okej, dajmy tyle, chyba wystarczy. Nie, czekajcie, jeszcze tutaj jest braku, kurde. Nie mogę tak zostawić. A tu coś mogę budować? Mogę budować. Czy to widać potem u góry? Nie, dobra, to jest takie jakby no, na powierzchni. To może tutaj dajemy sobie inną podłogę. Mamy jeszcze 13 tysięcy. Dodajmy tutaj deski, deski chyba będą lepsze tutaj. Dobra, postawiłem sobie to. I teraz musimy tutaj jakoś to fajnie też zagospodarować. Także stawiamy tutaj może basen. Tu basen myślę, że będzie spoko. Dajmy, znaczy ten bardziej taki okrągły. Kosztuje 10 tysięcy, o kurde.
No to daj, nie, to dajmy coś innego. On jest tym a nie, 1000, dobra. Nie, nie, to nieważne, ale to dajmy basen, chyba basen będzie lepszy. O, patrzcie, jak go możemy fajnie postawić. Aha, potrzebujemy room wyżej. Okej, dobra, a nie możemy tutaj tego postawić. A, to szkoda, to szkoda. Moglibyśmy tutaj bardziej, ale tutaj nie możemy. No cóż, no dobra. To jakoś tutaj musimy coś innego postawić. Dajmy, zróbmy sobie tutaj wielkie szachy, co? Okej, dobra, niech będą wielkie szachy. Nie wnikam. Dobra, niech będą wielkie szafy. I niech będzie może jeszcze, no żeby sobie usiąść, jakaś parasolka. No, dajmy... Nie, dobra, to usuńmy te szachy. Źle to postawiłem, usuńmy szachy. I tu postawmy sobie dwie parasolki. Okej, 5 leżaków chyba będzie spoko. Dobra, w miarę to wygląda. W miarę to wygląda. Ale tu nie wiem, czy tutaj coś chyba, tu chyba na razie nic nie będę dawał. Lecimy wyżej. I wyżej tutaj mamy dużo. O, to tutaj możemy sobie walnąć basen. Tu możemy sobie walnąć basen. Dobra, to mi się podoba. Dajmy sobie jeszcze pizzę. Nie, na pizzerię nas chyba nie stać. Chociaż jakby tak postawić. Nie, no chyba nas nie stać na pizzerię niestety. No, niestety chyba stać nas, ale nie ma miejsca na to. To chociaż tak, stand. Zmieści się? Zmieści się, dobra. A to postawmy sobie tak, o. Tak będzie spoko. Tutaj tylko... Nie, dobra, nie będziemy usuwać. Tak będzie spoko. Okej, coś jeszcze tutaj możemy postawić? Chyba nie. Chyba tylko, żeby sobie mogli tutaj usiąść, zjeść. Dajmy znowu te wooden table. Na razie na nic lepszego nas nie stać niestety. To postawmy sobie 5. I teraz na dworze jeszcze tutaj, znaczy na powierzchni, bardziej na dworze, no. Zróbmy sobie basen. Postawmy ten wielki basen. Dajmy, żeby był tak postawiony. A serio dalej nie mogę? Bo ja muszę mieć niżej miejsce na to. Aha! A co ja mam tutaj niżej? No ja tu mam sklep, a to rozumiem. Nie, dobra, to zostawmy na razie ten sklep. To tutaj postawmy ten mniejszy basen. Dobra, to dajmy tak. Okej, pierwszy tutaj postawmy, a drugi niech będzie tutaj. Bo nawet tak, jakby tak 4 postawić, patrzcie, to dobra. Niech będą 4, tutaj będzie mega dużo miejsca. Okej, 4 i obok nich oczywiście leżaki znowu. Spoko, no dajmy te leżaki sobie. O, postawiajmy. Nie wiem, tak żeby się dało opalać. Chociaż nie, nie, leżaki nie. Tu można dać ławki chyba, ławki będzie chyba najlepiej teraz. Patrzcie, tak sobie dajmy kilka ławek. Po trzy chyba będzie spoko też.
Dobra, albo nawet po 4. Po 4 niech będzie. Mamy jeszcze 1000 hajsu, to tutaj dajmy jeszcze jedną ławkę. Okej, czy jeszcze coś mogę tutaj zrobić? Tu chyba nic. U tego kapitana nie wiem, jak tutaj ma wyglądać. Tu nie wiem, nie mam pojęcia, jak tutaj to postawić. No, od tego nie ruszam, tutaj są potem... O, są bliżej controls, dobra. Że można kręcić tym statkiem, to spoko, to tak, postawmy. I tyle. I brakło nam kasy, dobra. U góry jeszcze coś jest? Jeszcze tu jest jedno piętro. Ale to dobra, tutaj chyba już nic nie postawię teraz. O, tu chyba nic niestety nie postawię. Milion to kosztuje, wow, ale dużo. Ale dużo to kosztuje. Dobra, to chyba już deck up, tu już nic nie ma. Okej, tutaj usuwamy. Jak to teraz wygląda? Wow, tu ktoś ma jeszcze jakiś inny, ale teraz to kozacko wygląda. Ponad 17 minut mi zajęła budować samego statku. Wow, no naprawdę dużo. Ogólnie to, co teraz widzicie, to nieudana próba wypłynięcia z portu. Dopiero się uczyłem, więc przepraszam, więc też wam tego nie będę pokazywał, bo to jest totalnie bez sensu. Więc zapraszam teraz was do końca odcinka. Dobra, słuchajcie, ogarnąłem to. Ogarnąłem, jak się już tam pływa, zatrudniłem pracowników. Ale to już nie dzisiaj, to już nie dzisiaj, bo ten odcinek już trwa kompletnie za długo, niż powinien trwać. Dzisiaj oczywiście zbudowaliśmy ten statek. Jeżeli dobijacie tutaj 70 łapek, nie, 80 łapek w górę, to w następnym odcinku z tego właśnie Tycoona sobie popłyniemy w pierwszy rejs. Może jakoś też ulepszymy nasz statek, kupimy jakiś nowy, nie wiem, zobaczymy. Także zostawiajcie 80 łapek w górę i kolejny odcinek. Okej, to na tyle. Ja już się żegnam. Wbijajcie też na Discorda. Narka!